Cześć, witajcie, z tej strony Tanas, jest ze mną Mister Demo piętnaście i babcia Jadzia.
Witam serdecznie.
Dobry.
Babciu, opowiedz, czego Arka nie ma.
Yy, bo kupił się kombajn jakiś nowy, tu niemiecki musi, z dawnych tych Niemców.
Pokażę wam.
Fortschritt E coś tam, pięćset czternaście i pojechał sprzedać swojego starego bizuna po dziadku.
Nie?
A dobra, wiemy gdzie. Dobra, wiemy wszystko. W dzisiejszym odcinku będę prasował i jadę z dumem wymienić przyczepę.
No tak, bo ja ogólnie sprzątam e, stodołę. E, tutaj właśnie po, po prasowaniu już belki wszystkie zwiozłem, ładnie poukładałem, niektóre posprzedawałem. E, no i, i teraz jadę jeszcze żniwować, ale na sieczkę, ale lodziara przyjechała.
No. <laughs>
<laughs>
Czekaj, czekaj, bo Tanasek tutaj poprawia.
Aż mi się P R L przypomniał.
Przyczep jest do przodu. Odjedź tym kurwa na tym, tym.
Tak właśnie, bo...
Pierdalaj z tym ruskim gównem, kurwa.
<laughs> Babcia, ale spokojnie. To co ruskie nie zawsze musi być najgorsze.
Nie, ale, ale twój akurat jest chujowy.
Podczepiaj tego, tego swojego M T Z tego.
Dziękuję. Wiem, bo ten mój fajny...
Babka, uważaj, bo cię przejadę.
Kalnie, nie, nie...
O Boże.
Oj, oj. <laughs>
Kalnie, wariuj. Nie wariuj, bo mi amorki pójdzie. Ten jak się pcha, zobacz tam jeszcze, nie?
Kurwa.
O, sześćdziesiątka.
Proszę zostawić moją sześćdziesiąt.
Zamknę drzwi, bo much naleci.
Stara, dobra, poczciwa sześćdziesiąt. Dobra, dobra, babcia dzisiaj będzie towarzyszyć nam.
Dobra. To lecim z tym, le, lecim z tematem.
Ja żem drzwi Tanas ci zamknęła, bo much ci naleci do sześćdziesiątki. Albo tych bąków końskich.
Mm. Babcia, bo ja ogólnie z tym, z Arkiem rozmawiałem wczoraj i mówił, żebym se mógł wziąć tego właśnie y, niemieckiego starego, f, f, to Fosita tego starego, takiego fajnego.
No. No, no, no. A on, on już się wkurwił wczoraj na ciebie, bo mówi, co nowy kombajn ten kupi, to ty mu zapierdalasz.
No. No wiesz, musi przejść test bojowy.
Arek, no.
Już na moich polach przejdzie test bojowy, to już.
E. Ty, Tanas.
No.
Bo wałę kurwiesz.
Nie, babka, nie przejmuj się. Wszystko jest pod kontrolą.
Jest wszystko pod całkowitą, co nie kontrola.
Policji.
Dobra.
Tylko nie dzwoń na policję.
No.
Halo, policja?
Nie no, babka, weź.
<laughs> Nie no, żartuję, nie bój.
Bo prasę nie mam.
A ty masz prawo jazdy na ten ciągnik?
Cii.
<laughs>
Yy, mam.
To fajnie, to możesz jechać. Dobra, ja już Forszaja biorę w swe ręce i ogień na tłoki.
A babcia co będzie robić?
E, prasować.
Pewnie tam oborę sprzątać.
Nie, prasowała będę.
O, o babka umie prasować?
A babcia się znasz na takich rzeczach?
Zanim deszcze, zanim deszcze pójdę, trzeba będzie sprasować to słoma jaka.
No trzeba będzie, no. Innego wyjścia nie ma.
Będziem, będziem na widły lecieć, by im to zbierać później.
Dokładnie tak.
Boże.
O Matko Bosko.
Ale żem zapierdoliła płot Adama.
Babcia spadła z prasy. <laughs>
Hm.
A jebać, nie mój.
Ciekawe, ciekawe, czy Arek dobry zakup zrobił i sieczkarnia działa.
O, ciekawe.
Jak Tanas ci skończę, to ci pomogę jeszcze.
E, dobrze, sieczka działa, widać, że nowa.
Arek o niczym nie musi wiedzieć.
Dobra, babka, czekam.
Tak, kurwa gorąco. Aż mi się spociły. Dobra, jadę, prasuję. I zajebiście.
No i gitara.
No i fajnie. No i, i, i tak właśnie nam płyną te dni na...
O Jezu, jak się fajnie gra bez tych bizonów.
Tak.
<laughs> Lagów nie ma.
Pikanie mi zamontowali w mojej prasie nawet.
O, jaka burżuazja.
Swoją, swoją drogą, Tanas, to dobrze, że ty też swojego, swojego jebanego bizona sprzedałeś, bo to kurwa.
A właśnie nie powiedziałem wam, co z moim bizonem stało. Normalnie se kosiłem, a tu jeb! I chuj.
I silnik wybuchł.
I silnik wybuchł.
To ja dwie wsi dalej mieszkam, to i tak nie słyszałem.
No i sprzedałem na części bizona.
Ja wychodzę, wychodzę na ten, z nadworu do chałupy, ale patrzę, ale patrzę, kurna, za okna dym.
Babcia se godzinki czytała i...
Ja mówię, bierę Ukrainę między nogi i jadę zobaczyć, nie? Patrzę, a tu Tanas stoi taki przed tym bizonem załamany. Tu bizon się poli. Gasił mu tarnię, jak mu coś nie pierdolnęło, tak opowiadał. Tak było musi, nie?
Tak było, było, było tak.
Było, było, było.
Mutarni pierdolnęło.
Dobra babka, jedź. No.
Zaraz nawrócę się na drodze.
Tu muszę z drogi pozbierać, bo tu moje.
Łokieć pięta, nie ma klienta.
Fa- fajna sprawa, ale w następnym, na następny sezon to już sobie zakupię jednak ten kombajn, bo to jednak dobra sprawa jest.
No.
Po, po, po moim dziadku ci mogę sprzedać, Adam.
Korzystam
Bo dziadek chce sprzedać, bo mi dołoży do, ta, do mojego kombajnu.
tego, tego klasa.
Musi mi dołożyć, bo ja sam muszę kupić jakiś.
No zobaczymy na razie. Jak nie, to może coś... Bo ja ogólnie dużo pieniędzy odłożyłem przez to, że właśnie nie wydałem
Ja ci...
U.
na, za dużo na maszyny w tym roku. Jednakże na...
Ja ci wnu... Ja ci wnusiu z renty dołożę, jak będziesz chciał.
A mi?
No to fajnie.
No.
Też się coś znajdzie.
Ale chujowa słoma w tym roku.
No i gitara. No nie powiem,
No. Także
<gasps>
nie byle.
ja biorę wszystko w sieczkę. Znaczy tylko te dwa pola poszły w słomę, a teraz reszta w sieczkę, bo już ile to się
Ta prasa jest pojebana.
Babcia, no nie musisz się denerwować.
Ale ona mi belki zjada.
Oj tam, oj tam.
O Matko Boska.
Wiesz to, coż to takie coś?
A może duchy na polu?
No gdzie duchy? dwadzieścia jeden lat chłopa ten w duchy wierzy?
To może Stachu?
Może tak.
Wnusiu.
A wszystko jest możliwe na tym świecie.
Kurna się boi. Trzeba będzie wyjaśnić.
To pewnie Sztechu.
Ja do papieża zadzwonię, zapytam się, czy to jakiś cud niebieski jest.
Da daleko nie musisz, jakby to powiedzieć, szukać.
Tak.
Do Krakowa czy tam do Częstochowy dojechać, to
Ale wiesz, ja oglądałam, jak papież do Polski wjechał.
na białym koniu.
Tam An- Andrzej Duda tam był.
Był se normalnie.
Andrzejowa, Andrzejowa też była.
I mówi, i mówi,
Wiem, bo wczoraj kablówkę zakładałem i akurat było to na kanale.
przychodzi Rysiek, przychodzi, Rysiek przychodzi do chałupy, mówi, Andrzej Duda rozłóż uda. <laughs>
<laughs>
A on nie rozkładał.
Dobra, Tanas, wnusiu, ja ci pomogę prasować, tylko powiedz mi, którym wałkiem ty teraz będziesz jechał, żebyśmy na te, na czołówę nie wjechali.
No. Dobra babciu. Ja tu ko, tutaj, o tutaj będę jechał sobie, no to z boku, to tutaj co jestem.
O ten o?
O tu, o tu, właśnie tutaj.
Ten to obok to.
A, no to ja drugi wezmę.
Dobra.
To my Polacy.
Najwyżej za, za sznurek to mi oddasz później. Czy to za siatkę, nie wiem.
Ja wi babka przyniesie flaszkę i będziemy kwit.
Dobra, wiem gdzie.
Nie, ja tam, ja tam się cieszę z tegorocznych żniw, bo na kombajn nic nie wydałem, bo Arek tam, Arek tam przyjechał mi bizonem, pamiętam
O, musisz zapłacić.
Eee,
wtedy i był mi coś winny i, no i właśnie do tego mi skosił. Teraz za darmo mi pożycza yy, Forszaja, więc nic nie straciłem na tych żniwach. A więc zyskałem, bo zboże, słoma.
No, zap...
Naprawdę udana.
ale licha słoma w tym roku jest.
Ja zapomniał, że belkę mam.
Ja, ja tam dwie przyczepy zostawiłem, cztery sprzedałem.
Babciu, jedź.
I po robocie, i pieniądze są.
Boże. Ja pamiętam, jak żeśmy na sierpa lecieli jeszcze. Jakby to było wczoraj.
Uuu.
Później Stachus na powiązałkę kupił.
To były czasy.
No, dwudziestka piątka ledwo, ledwo dawała radę sobie.
Tu nieźle.
Ale pamiętam, siedziałam. Wajchy żem przystawiała.
<laughs>
Ale masz liche słomę, Tanas, w tym roku.
Babcia jak zapierdala z tą pracą, to masakra.
Taka jakaś ta słoma jest.
No. Taki bizon wi babka jak to jest, nie? Więcej do zbiornika wciągało niż do tego.
O, niby tak.
Jak to jest?
No, no wypuszczaj tę belkę, a nie tu pipasz mi. Puścisz ją czy nie? O, zobacz.
Puści ją.
Tanas, patrz. Pa, pa jakie głupie.
No, fajna belka wypluto.
Zobacz. Zjada mi belkę. Dobra, ja se lubię na asfalcie nawracać na pewnym gruncie.
<laughs> Na pełnym gruncie. Kuba, niutko.
Sorry, chciałeś jechać tym pokosem, ale byłam pierwsza.
Dobra babka, nie przejmuj się.
Tak gorąco w te żniwa, że aż się muszę napić.
Ciesz, ciesz się, że za darmo.
Adam na wodę mu.
Mhm.
<laughs> Adam ze studni ciągnie.
No, no to z tego, tego bina co tam przy, przy tym przy oknie.
Mhm.
Tak.
<laughs> To na wodę zbiornikiem.
<laughs> To jest taki, to jest takie poidełko to jest.
On, on gada.
Ju.
Adam ma te. U Adama jest, yy, jak to się mówi? Wodociąg. <laughs>
O.
Oj tam, oj. Nie pierwszy, nie ostatni. Dobra, idź.
Babcia mi w belkę wjechała, matko bosko, prasę se babka pokrzywiła.
Oj tam, nie moja.
Ano niby.
Ona z centrali jest, gminna.
Ano chyba, że.
Ej, sąsiad, a ten pokos na prawo to ty żeś po pijaku jechał, czy jak?
No. No tam piło mi się, no tak trochę setkę żem se dugnął, no ale...
Oj tam.
A, a to wtedy było, co ten bizon ci się palił.
Oj tam.
A no ta, to było w tym momencie właśnie.
Jeszcze żeś przyjechał, bo ci zostało ten, jak to się mówi? Yy. Hy, dobra, sąsiad, osiemdziesiąt dwa procent w prasie, belka dla mnie.
No. Nie no, babka. Jeszcze drugie pole mam.
Nie no, żartuję. To poczekaj.
Tylko tu muszę łomijoki pozbierać, bo tu tak...
Ja też, ja też.
Pług się mi zapcho i co będzie?
Zaraz ci oddam tę belkę. Jak mi prasa nie wpierdzieli z powrotem.
O, oddam ci.
Bo, bo tak też może być. Czekaj, sąsiad, ja ci tym przyjadę, aby belkę ino wypuścić.
E, no całe dwadzieścia na godzinę. Porsche ciśnie.
A to babka zbiorę tego, żeby tam snopka wyszła jako.
Hej, my sąsiad już po żniwach, a Magnuszewski dopiero kosi jeszcze. Hej.
No niby.
No wiesz, no jak się ma swój kombajn, to się kosi pierwszy, jak się od cudzego bierze, jak to się mówi, to
A no. No, sąsiad, nie będzie z tego belki.
A to na drugim polu będzie.
niby.
Magnuszewski, mogę u ciebie...
Magnuszewski zostawił kombajn na środku drogi.
Ej, ty, zobacz. Bo tu jak przez miedzę przyjadę, to trochę słomy leży. Ja to zbeluję.
Magnuszewski, proszę się przyznać. Pa!
O,
Urwał header.
Z drugiego pola zabiorę.
nie zmieszczę się tutaj, myślałem, że się zmieszczę.
Header upierdzielony.
Chciałem powoli wjechać, ale nie, nie, muszę się cofnąć.
Magnuszewski jadź.
Dziękuję. Pie-, pie-, Pietrze, że żeś mi tu wypuścił, że tu pole moje, to już mogę wariować.
I tam twoje, Magnuszewski.
Ciu, się wyda.
Jedziemy na drugie pole. Będziemy pojeżdżać.
No, no.
Masz drugie pole do prasowania?
No.
A, to ja jadę za tobą.
A, to burżuazja widzę.
Jak sąsiedzko, to sąsiedzko. No i trochę wsi zwiedzę.
A no babka to pierwszy raz na tej wsi to tam.
Ale małe odejście, ta osiemdziesiątka. Mm.
Jak Stachu w nocy.
Zaraz, bo ja nie wiem, czy żem dobrze pojechała. Eee, kurna.
<laughs> O kurwa.
Komu to tak kartofle zgnili?
No ładnie się tam bawicie.
No nie.
To Magnuszewskiego, bo to niezadbane i dlatego.
Ty jakieś, ty jakieś, jakieś głupie odmiany masz.
Nie, ja tam kartofli w tym roku nie miałem.
Bo tu jeszcze zielone, a tu już dojrzałe. I no tylko ten. Brać kopaczkę
Weź ten.
i już. Dobra, jadę, bo Magnuszewski jedzie.
Ręczną weź i
Mogę?
Motyko.
Mogę. Dobra, jadę.
po kartoflach tam.
Sorry, że po kartoflach, ale...
Ty, a Magnuszewski zatrudnił pracownika.
No.
No ten Heniek powiedział, że ma wykształcenie rolnicze i, i mówił, że ten, <laughs> że za tą flachę, co mu wisisz, to może mi skasować pół pola.
Ty mi pieniądze kradnie. O matko boska. Babka pomału. Ja pierdolę.
Eee, kurna, ja się zagapiła.
<laughs> Babka coś... coś... <laughs> Babka coś ci odpierdoliła.
Kurna, już myślałam.
O matko boska.
A ja myślałam, że to Need for Speed.
<laughs>
O, tu takie rzeczy nie tu.
Magnuszewskiemu w kartoflisko poszło.
<laughs>
Oj tam, oj tam. Będę miał, będę miał belkę chociaż na tą stratę, jak to się mówi.
No, spierdalaj.
Dzisiaj ja zabierę tam. <laughs> Babka dobrze mówi.
Spierdalaj, Sebelko. Weź, siadaj.
Oj tam, oj tam.
To je moje i tyle.
Nie dość, ty masz kostki, a nie.
To moje, nasze, wasze, tak? Tam tak zapierdziela za tobą.
Tak.
Nie ma to tamto, dla niej to... Nie,
Babka się nie... Kurwa, moja prasza nie zawytrzymuje, patrz ta, jakiego mijoki robiła.
<laughs> To samo masz. Ale przynajmniej na tym polu masz lepsze słomę z łowca. Tam była gorsza.
Mm. Daję lepszy.
no to miał fajną. Akurat nie, nie narzekam.
To nie twoje. <laughs>
Bo jak widziałem właśnie, jechałem dzisiaj jeszcze tam M T Z-em, to, to ładnie tam sąsiad miał tą słomę.
Weź. Weź tego wymień, co?
Ja się cofnę po mijoki.
Zaraz po Magnuszewskiego rzepaku przejadę trochę.
No to ja, babka, nie przejmuj się.
Czekaj. Nawrócę sobie.
Póki, póki nie widzi.
Jadź, nie patrz. Jadź, nie patrz.
Ja mam tylko na paczkę prawo jazdy, także...
Na, na, to, na taczkę masz prawo jazdy?
No. Przydaje się, jak mleko kiedyś woziłem do mleczarni w tych kampach.
Byłaś takim kurierem dawno, z dawnych lat.
No, można tak powiedzieć.
No tak, no.
Kurna.
O matko bosko, babka urwała po prasy.
Uważaj na tego forszylita. Czekaj. Ty, bo mi zaraz wbijesz w szybę. Jedź pierwszym, ja tym drugim pojadę.
Nie, babka, nie przejmuj. To jadź, babka, jadź.
Ty, pierwszy.
No. Czekaj, bo laga miałem.
Dobra, wiem gdzie.
Laga miałem.
Ruszyła maszyna, już nic nie zatrzyma.
No takich śmiechów jak u Bolka nie będzie na pewno. <laughs> Pamiętaj się, jak on wtedy.
Pole, pole, o ja pierdolę.
No wtedy rżał.
A co ja?
Co ja poradzę na to, że ja pijana byłam wtedy?
A wtedy to tam na pewno nie było po jednej
No, a wtedy babce, wtedy
Żeśmy,
setce.
babce komar przyleciał.
żeś, żeśmy ze Staśkiem nasze sześćdziesiąte rocznicę upijali.
Uuu. Patrz babka, tu Magnuszewski nie pozbierał
No.
Ale...
sumy na tym, na polu.
Ej, bo to jest patała.
Te patałachy.
To tylko...
Dobrze babka mówi.
Ja wam tam zaraz zrobię wam tam. Tym kurde, tą sześćdziesiątką pod górę pociągnąć nie może, kombajn mu szybciej jedzie.
No.
Jako sześćdziesiątko. Ty? Magnuszewski?
Ty, Jaćka, co tam?
A gdzie do kurwy nędzy jest Adumiec? Gdzie on jest?
Pożyczyłem, e, pożyczyłem na targi starych e, ciągników i dużo z tego zarobię, więc akurat będę miał kasę na kombajn.
Aha, ja, ja to zaraz zobaczę.
Babka, łapnij snopkę szybko.
Ja zaraz zobaczę.
Babka, belkę miła, szybko, kurwa, bo mi spierdoli na pole do Aduma.
Czekaj. Gdzie? Gdzie? Gdzie?
Tam za mną, tam, tam, za górko.
A, już moja będzie.
Ja już ją łapię.
A, dawaj ją. Dawaj ją.
Kurwa, kurwa, biją się o belkę, ja pierdolę.
Ja już łapię ją. O!
Moja.
Kurna, zaraz by w majciochy mi wleciała.
Moja.
Wyskoczyli po belkę.
Pierdolaj belka.
Moja.
O!
Zaberek się.
Widzisz?
Moja jest. Idzie na mnie.
No spierdzielaj, Magnuszewski, ja już ją wywaliłem na bok, a ten ją. No co za grob. No gdzie ty mu znów wpychasz belkę?
Magnuszewski, proszę mi zostawić.
<laughs> Ale moja, na moim polu jest.
Magnuszewski, proszę mi zostawić.
Halo, halo.
Proszę mi zostawić belkę.
Ale ją kopnął.
Babka, jakiego ty masz kopa, ja pierdolę.
Kopnął ją jak piłę.
Czekaj.
Kopnęła ją jak piłę.
Szybko, bo w krzoki wpadnie.
No daj tam mi tę belkę. Co za ludzie.
Dobra, bierz ją.
Dobrze.
Chodź tu Tanas, weźmy pnim.
Nie, no mistrzostwo. No Boże, co to tam w kiblu
O!
Ty teraz żeby się zatrzymał.
siedzi czy co?
Czekaj, babka, nie, nie, stój. Stój, bo znowu wpadnie do tego kamonia na pole. Dobra.
Ale ja chcę ją na drugą stronę tam, żeby ci łatwiej było wozić.
O, już byś to tylko z górki chcieli.
<laughs> O Boże, Matko Bosko, co to się stanęło?
Oj, kiszka, trochę mokro słoma jest.
Dobra, babka, zostaw, niech tak leży, niech tak, kurwa, nie do Magnuszewskiego, bo, bo znowu powie, że ukradłem, ja pierdolę.
No. A nie. Belki dopiero co wczoraj zwoziłem, a już dzisiaj od
Dobra.
Dobra, babka, zostaw, niech tak,
razu się znalazła na moim
O,
kurwa.
polu.
o, o, stój! <laughs> Głupia.
O, dobra, stoi, dobra.
No bo to mądry to głupek był.
Babka, prasujmy, prasujmy, bo on deszcz zastanie.
No ja, ja.
Dobra. To i tak już ta suma jakaś mokra jest. Jadź, dobra.
Magnuszewski gnojowicę rozwoził.
Trójkę wrzucam i jedziemy.
Magnuszewski rozwoził tu gnojowicę po moim polu, nie wiem po co, kto mu takie pozwolenie dał.
A to pewnie Jerzy.
Pa.
Babka też ty tym ciągnikiem pojechała, a tam.
A, a, a.
No, no to...
No, to zawsze fajna sprawa. Pasuje akurat w sam raz pod ciągnik.
Ty, wiedział co brał.
Ach, w następnym sezonie akurat troszeczkę będę miał tych pieniędzy tam.
Dwa złote.
No powiązałkę może se kupisz. <laughs>
Heh.
Ach, ach tam, ach tam.
Ty? No, którym będziesz jechał teraz?
Nie wie ta nawet ile mam odłożone w skarpecie, więc...
To, se po, to ja tam zaraz przyjdę do ciebie na podwórze. To w tym binie pewnie trzymo.
Oj, jak gorąco. A, to jest Binberg.
A...
<laughs>
<laughs> Babka tam lepiej.
Babka, którym pokosem jadziesz?
Oryginalnego Bina mam ja, znaczy Arek ma.
No.
Tanas ma Michała, a Adam samoróbkę.
Tak.
I fajnie.
Także jeśli chodzi o silosy, to jest różny rozstaw.
O Matko Bosko, co mnie zarzuciło?
Ten tu chciał wpierdolić się na mnie.
<laughs> Babka, ja taki nie jestem. Chyba że babkę na plecy bym wypierdolił, to jeszcze to.
On taki łapczywy nie jest. Ale, ale nie ten wiek.
<laughs> To nie ten, to nie ten wiek.
Wypierdoliłby mnie na plecy.
Nie byłoby, chciał, chciałby po żniwach sobie ulżyć, ale niestety no. Nie tędy droga.
Halina tam nie mnie czeka.
Ty, bo ta przyczepa ci zgnije normalnie tam u ciebie na podwórzu.
To to twoja, to nie moja.
Nie wiem, właśnie dlatego się martwię.
<laughs>
No, ty się martwisz, kurna.
Babka lepiej zadzwoń do Arka, że mu oddaję kombajn cały i zdrowy.
Judaszu pierdolony.
O, no to widać popierdzielone.
Przydriftowałem trochę u niego na podwórku, więc...
Wszystko pokrzywione.
Tak, kogut nie, nie przypalony, nie spalony.
Będziemy wozić sumę.
Fajnie. Dziękuję bardzo. Żniwa zakończone, pozytywnie.
Wyjdzie, wyjdzie jeszcze jedna, wyjdzie jeszcze jedna, będzie, będzie, będzie i nie będzie.
Wyjdzie, wyjdzie. Co to jest to, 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 tutaj ta jakaś trawa to jest to, to czy?
Chodź ta do, chodź babka, chodź do Magnuszewskiego, popierdolimy mu z pola.
Dawaj, przez minutę.
Dawaj szybko, póki nie patrzy, szybko.
Ty czekaj, dawaj.
Szybko.
<laughs>
Babka, akcja, szybko.
Dobra, dobra. Łomijaki Magnuszewski pozostawiał.
Dawaj. Matko Bosko, trąbi tu ktoś. O kurwa, Magnuszewski wpadł na pole.
Pierdolę. Szybko zawijaj, zawijaj łachmany. O kurna, o kurna.
<laughs>
Ja, ja pierdolę to.
<laughs> Wystraszyła się. Pamiętajcie, nie kradnijcie, bo znajdziecie się w płocie
Boże.
Ej,
<laughs> u
Płot.
Tanas.
sąsiada, kurwa. Się wjebała.
A. Ty. Ja bym nie była z tobą, jakbym nie miała pomysłu.
A weź jeszcze te.
Chodź na swoje gospodarkie.
Weź te mijaki jeszcze.
Chodź.
O.
Kurna, na belkę osiemdziesiąt dwa procent mam, no nie wierzę.
Ja też, ale ja mam pomysła. Tylko czekaj.
Nie wiem skąd babka weźmie sumę.
Nie, ze swojego pola mam trochę umiaka.
O.
U mnie jeszcze było trochę, mogę sobie wziąć.
<gasps> Ja mam pomysła. Piotr, otwieraj stodołę.
Jako stoję.
Gdzie ty tu słomę sprzedajesz? Gdzie ty tu masz słomę? Nie masz słomy. Kurna, bo ja myślałem, że ze stodoły się pozbiera.
<laughs> Jezus.
Jedzie.
Pa, jedzie! Złodziej! Złodziej!
Jedzie lodziara.
Złodziej!
O. Sąsiad tutaj ci podstawię pod oborę tą przyczepę.
Dobra, wiem gdzie. Koza ko- o Boże.
Zmieściłam się do kabiny, zmieściłam.
E?
Jadź.
Na ostro.
Raz, dwa, trzy. Ło, płotkę zrobiłem.
Sąsiad jechać ci tym ciągnikiem tam z tą przyczepą?
Jak, jak chcesz, to możesz podjechać.
Gdzie jedziesz? Gdzie ty jedziesz?
Będzie wozić sumę. Zastanów się dzieciorek, to będzie pojrzał.
E, Piotr.
No to ja pojeżdżę.
A co tu zimniaków wyciągnął?
Piotr, to ja ci zostawiam, słuchaj, za chałupą prasę. Albo nie, wiesz co? Ja mam pomysł, musi. Zaraz ja tu przyjadę.
O Matko Bosko.
Będę wszystko widział.
To co te widły to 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 odpierdalają?
Wykonam parę telefonów i zaraz będziesz miał belkę.
A.
Czemu przez kartofle ma jechaliście, tak jak to ma ta drogę?
A po co?
Ja przez twoje kartofle.
Nie pamiętasz ty już, jak mi rok temu kartoflisko wygnietłeś?
Nie pamiętam, może byłem wtedy młody i głupi.
No halo.
No, czyli tak jak teraz.
Tabelka mi robi chuja.
No. Ło!
Uwaga.
Ty! Piotr!
Kurwa. Proszę, bo mi przepolisz bezpieczniki, kurwa jakieś.
Jadę.
<laughs> Ja się chyba już przepoliłem, bo, bo coś nie chcę. O, załapało.
Oj.
Styki puściły. Dobra, bawta się dzieciory.
Te widły jakieś dziwne są.
Ja idę stodołę posprzątać. O, halo, halo, o, już ją tu przywiało.
O, jest, dobra.
Już mi z, z obory będzie mi kradła sumę, zobaczymy.
Kurwa, zapomni ja zapomniał obciążnika przywieźć. Ale damy radę.
Moje czasy mi się przypomnieli.
O, już. O, już Adumiec z akcji jest.
Babka bierz, nie patrz.
Byś go pod wiatę schowała. Jadę tam do ciebie, poczekaj.
Mówi tam. Fajnie się tam bawicie.
Super.
Ej, stój. Chodź tu. Masz.
O, ja pierdolę. Babka mi belkę przywiezła.
Widzisz? No. I ja spierdalam.
Hm. Idzie godzinki odmawiać.
To żej babka. Dzięki, dzięki babka. Kurwa, ta belka mi się tak dziwnie zapała.
Nie ma za co.
Tylko wiesz, za to, co ja żem ci dzisiaj pomogła,
pięćset złotych rynty.
to... Nie. To flaszka jak nic się należy. Jak nie dla mnie, to dla Stacha będzie.
Nie ma sprawy, babka. Nie ma sprawy, babka.
Se z Ryśkiem, se z Ryśkiem wypijem na urodziny. Jego.
Nie no, całkiem spoko, dwadzieścia pięć minut mamy.
Dobra, babka. Jo, jeszcze załaduję te dwie beleczki.
I akurat.
O matko bosko, co to się dzieje?
Ty? Pomóc ci?
Kurwa, Ursus świruje z tym turem.
Ja jadę ci pomóc. Jak już tak pomagam, to to...
Ja wcale. Źle mi się uczekaj. Dobrze, popychanie jest to... O, kurwa, nie tak daleko.
Pyk, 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 pyk.
Matko bosko. Dobra. O. Może być.
Ale. Chodzi jak dzik.
A dumiec?
To ty z tym dzikiem, do cholery jasnej.
Głodny jestem.
O. Dziś na polowaniu nie byłeś?
To se żryj.
Mm-mm.
Zapomniał.
Kurna dziot. No. Taki siadumiec tu mi jeździ. Patrz! Babka, szybko przyjdź tu, zobacz. A dumca katujo.
Biegnę. Chodź, zobacz. Pokaż. Gdzież on tu jest? I zobacz. Magnuszewski ciebie pojebawał.
Trochę.
No widać właśnie. Ty kurwa żniwa najpierw skończ, a nie.
Ja już skończyłem.
O!
No taka burżuazja.
Sianokosy? A sianokosy kurwa?
O, jak zapierdala tym
Przed żniwami miał.
Sianokosy swoją drogą, orka sianokosą nie przeszkadza.
adumcem.
Czy podorywka. A dumcy to
Teraz siebie już
A dumiec się zakopał.
można powiedzieć podorywka to jest.
tak mało ucinka.
Trzeba, bo tu jeszcze jakoś bela powinna leżeć, dobra, leży.
Ej, nawet prosto do mnie dorzesz, ty. A mnie zaskakuje.
Trafiła kosa na mnie.
No, trzeba ją obrócić jakoś. Tu ja muszę wyjść.
Ja muszę wyjść.
Proszę wyjechać,
Dziwnie, dziwnie, że sam, czy mam ci pomóc?
Używa taką na będzie spierdala mi teraz. Używa. Szybko, sześćdziesiątka, zasiadaj szybko. Ja pierdolę, szybko. Bo do lasu wpadnie, o matko bosko, hamuj ta chłopaki, pomóż mi.
Jadę.
Kurwa. Hmm.
Dobra, stój.
Baśka. O. Łapaj ją.
Dobra, dzięki sąsiad.
Do dupca wyskoczyłem, aż, aż zdech.
Teraz zanim odpolisz go, matko boska.
Na korbkę jeszcze w bruździe stoi, to jak go ruszę, to już porwać się.
A żeby wiedział. Hy, dobra, do góry. I poszli.
Poszli szybcy i wściekli.
Dokładnie tak.
Ale ładnie. No ta orka pójdzie tym adumcem.
No u mnie w odcinku następnym też będzie pewnie orka. Bo już udało, będę zbierał sobie belki, resztę belek tam.
Olululu. No.
Wstawię tą jedną belkę jeszcze tutaj, o.
Ja u siebie zacznę chyba sianokosy.
Bez to jeszcze się na kosy.
I, i orkę może, co zobaczymy. A później to już tylko efekty.
Tanas, tobie by się przydało ten ugór zaorać.
No to tam przyda się.
No to myślę, że na, do Tanasa już po tym właśnie po sianokosach pojedziemy.
No.
Wszyscy całą gromadką, bo ciężko, żeby on tam sam się pomęczył na tym gorze, to tam trzeba przeorać porządnie. O, babcia jedzie, jedzie z pomocą.
Porządnie, porządnie.
Swoim Ursusem.
A co to babka? Czym to to? O matko bosko, to już babka nie ma nic już.
Dobra. Jakby to powiedzieć, przeorałem pole w tą i z powrotem. Ważne, że Adumiec się nadaje na to, więc
Kurwa.
Tam trąbnij, Tanas.
trąbnij.
Dopiero teraz belki zatrzymały? Dobra. Dobra.
No i
Leci!
o. No i fajnie się tu bawicie, naprawdę. Tak, babcia jadzie, babcia.
Myślę, że tym pozytywnym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Łapkujcie, subujcie, komentujcie. Wybijajcie następny odcinek do Adumca. I trzymajcie się, cześć.
Narka.
Yy.